Siema, dzisiaj wam powiem ciekawostkę o Q Gravesa. Normalne Q Gravesa wygląda tak. Leci pocisk, odbija się, uderza w ziemię i cofa. Dzisiaj wam powiem, jak łatwo to skrócić. Wystarczy, że w okolicy ściany ta gwiazdka, ten to jest jakby pokazuje nam tą długość, do gdzie to leci, ten celownik. Wystarczy, że dotknie ściany, omsknie się nawet o ścianę. Odbije się od ściany, zmieni swój kolor i bardzo szybko wróci. Jest to w miarę praktycznie, bo pocisk ten bardzo, bardzo szybko leci, bardzo szybko wraca, bardzo szybko robi jakiś damage niż zwykłe Q. Bardzo łatwo je zobaczyć. Szybko da się z tego uciec, bo ten obszar jakiś jest, ale jednak nie za duży. A damage'a jakoś to nie zmienia. W sumie damage 286, a taki damage z odbiciem od ściany też 286, tylko właśnie jest dużo szybszy. W tym jest ta różnica, więc nawet jeżeli kogoś gonicie, możecie po prostu doskoczyć, zrobić to. Co jest ważne, to nie zależy od obszaru, tylko od tej gwiazdki. Ta gwiazdka musi jakby dotknąć ściany, bo inaczej nie wyjdzie, bo możecie tym polem, bokiem pola uderzyć o ścianę, o tak jak tutaj. Pocisk normalnie jakby, sam pocisk musi od ściany się odbić jakby. Mam nadzieję, że coś ciekawego pokazałem, jakąś sztuczkę przyjemną. Żegnam!